Witajcie! Z okazji Świąt Wielkanocnych, niestety w tym roku nieco innych i trudnych dla nas wszystkich, postaramy się, aby mimo wszystko te święta były magiczne i radosne. Więc chcielibyśmy serdecznie Was zaprosić do obejrzenia filmiku, który dla Was przygotowaliśmy. Mamy nadzieję, że wprowadzi Was w wielkanocny nastrój, a uśmiech nie zniknie z Waszej twarzy. Nie przedłużając, zapraszamy do filmu.
Wiosna idzie, a z nią święta. Ktoś o tobie dziś pamięta. Życzy jajek kolorowych i kurczaków odjazdowych. Pyszne ciasta jedz na zdrowie i miej wciąż zielono w głowie. Niech tradycja wodę leje, bo zajączek dziś szaleje.
Hej, więc do przygotowania takiego oto jajka cekinowego, które możemy włożyć zarówno do koszyka, jak i na wielkanocny stół, będziemy potrzebować pudełko szpilek oraz takie oto cekin mogą być w różnorodnych kolorach. Ja na przykład tutaj mam właśnie żółte i takie zielone kwiatuszki. I cały pan jest w tym, że bierzemy szpilkę i wbijamy wraz z cekinem w styropianowe jajko. I na końcu możemy uzyskać taki oto efekt. Więc to jest bardzo pracochłonne, ale efekty są naprawdę genialne. Pozdrawiam.
Dzień dobry. Mamy kwarantannę, nie mamy jak wyjść z domu po barwniki do pisanek. Co zrobić, żeby zrobić pisanki? Nasze babcie zawsze używały do tego cebuli. Bierzemy cebulę czerwoną, cebulę żółtą, dajemy sobie do garczka, wsadzamy surowe jajeczka, surowe jajka i całość zalewamy wodą. Nasze babcie były niezawodne. Potrafiły sobie poradzić bez barwników spożywczych. Robiły z naturalnych i tak zalane jajka cebulą stawiamy i gotujemy na gazie.
I teraz najfajniejsza część naszej zabawy. Ostudzone jajka wycieramy sobie. I teraz bawimy się w ozdabianie. To już dowolność jest. Puszczamy wodze fantazji i końcówką noża delikatnie robimy sobie ślaczki na jajkach, gałązki drzew. Możemy sobie robić linie proste. To już to, co chcecie. I tak przygotowana pisanka trafia do naszego koszyczka.
Debiutem naszego filmu wielkanocnego jest filmik naszej wspaniałej wychowawczyni, pani Agnieszki, która upiekła z pewnością pyszną babkę wielkanocną.
Piękny, piękny.
Z okazji świąt Wielkiej Nocy życzymy, aby ten czas był czasem przemiany serc i ożywienia wiary, aby dawał nadzieję i umacniał miłość. Niech zmartwychwstanie Chrystusa oświeca nam drogi codziennego życia i pomaga czynić je szczęśliwym. Życzymy pogody w sercu, radości i spokoju, serdecznych spotkań w gronie rodziny i przyjaciół, wiosennego nastroju, duchowego wzbogacenia i umocnienia. Ciepłych, rodzinnych, pełnych pokoju świąt wielkanocnych oraz wszelkiej pomyślności.
Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Wesołych świąt.